Jest. Jest. Dzień dobry. Ten odcinek jest odcinkiem nieplanowanym, ale takie sytuacje no niestety również się zdarzają. Głównym bohaterem tego odcinka jest Jimmy Rave. Jimmy Rave, wrestler lat trzydzieści siedem, występujący w ringu od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i w latach dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące siódmego regularnie występował w Ring of Honor, do którego tam w przyszłości jeszcze powrócił na kilka występów, a oprócz tego mogli go oglądać w akcji fani T N A, C Z W, P W G i tam wielu innych federacjach sceny niezależnej. Szanowni Państwo, kilka dni temu Jimmy Rave ogłosił na swoim Twitterze, że z powodu poważnego zakażenia musiał dokonać zabiegu amputacji lewej ręki, tak poniżej łokcia. Przy tej os-, okazji też oznajmił, że no, w związku z tym oficjalnie kończy swoją karierę w ringu. Po tym ogłoszeniu wielu przyjaciół po fachu postanowiło wesprzeć go, powinni, wesprzeć jego, e, trudne chwile, które w tej chwili z pewnością przeżywa. I tym oto sposobem ruszyła zbiórka na stronie GoFundMe, gdzie można wpłacać datki, a zebrana kwota zostanie przeznaczona na koszty leczenia, które Jimmy ponosi w związku ze wspomnianym zabiegiem. Link do zbiórki w opisie jest tego wideo. E, kilka słów na temat Jimmy'ego w Ring of Honor, tak aby trochę go przybliżyć. Mm, W zasadzie w R O H on nie miał jakichś wielkich sukcesów. No, jego jedyne, powiedzmy, trofeum to wygranie razem z Alexem Shelleyem i Abyssem turnieju Trios. No, dzięki temu tam panowie w nagrodę w przyszłości mogli sobie zabukować dla siebie takie walki, jakie tam chcieli. Mimo to Jimmy Rave wyróżniał, wyróżniał się tym, że zawsze pos-, potrafił, mm, zaskrabić sobie hit u publiki. Jako tak zwany klejnot koronny grupy o nazwie The Embassy, on nie otrzymywał chantów You suck, you suck, on otrzymywał chanty Die Jimmy, die. Samozwańczy książę, patrzący na wszystkich tak z góry, który uważał, że należy mu się szacunek za samo to, że jest obecny na gali i w ogóle no, należy oddać mu cześć. To są mu winni fani wrestlingu. Taki był, taki był jego gimmick. Ale jeżeli chodzi o to, co poza ringiem, no to w szatni R O H mógł liczyć na dobre słowo od takich wrestlerów jak A J Styles czy C M Punk, którzy ówcześnie w tym Ring of Honor częściej lub rzadziej się przewijali.
No a potem jednak nadeszły gorsze czasy. Sierpień dwa tysiące siódmy Jimmy Rave opuścił R O H, pomimo tego, że trzy miesiące wcześniej podpisał nowy kontrakt. No jak Jimmy stwierdził, był obolały, złamana szczęka, nie dogadywał się z Bookerem, Gabe'em Sapolskim. No i to wszystko tak się razem skumulowało do tego, że pomimo właśnie tego przedłużenia umowy trzy miesiące temu, no i jednak panowie się pożegnali, znaczy no strony się pożegnały. Miesiąc później Jimmy Rave przeniósł się do T N A, jak sam przyznał, no, zdecydował to, że potrzebował pio-, pieniędzy, no i też oczywiście czuł, że T N A to jest taka dobra platforma, żeby pokazać się, e, w szerszym obiektywie, a, a i tam też w szatni mógł liczyć na dobre słowo od takich bardziej doświadczonych wrestlerów. Tutaj możemy mieć na myśli takich jak Kevin Nash czy Kurt Angle. Z Dixielandu odszedł półtora roku później, gdzieś tak początek dwa tysiące dziewiątego roku, powrócił do R O H, lecz no, zaledwie pół roku tam wytrzymał. Jak sam przyznał Jimmy, zwolniony został z powodu uzależnienia od narkotyków. No, po prostu pigułki i uśmierzanie bólu były wówczas dla niego wyżej w hierarchii niż sam wrestling, ale potem, żeby nie było tak mroczno, potem jednak poszedł na odwyk mm, i pracował w Centrum Odnowy Biologicznej, więc w, w, w konsekwencji tego sam zaczął potem mówić innym o tym, jak przez narkotyki człowiek traci wszystko to, co kocha, i próbował po prostu wykorzystać swoje doświadczenie do tego, żeby inni po prostu nie podążali tą samą ścieżką. Jimmy Rave zaliczył jednorazową walkę w R O H jeszcze w-, na Final Battle dwa tysiące jedenaście Pay-Per-View mm, z obecnym wrestlerem W W E, jeśli dobrze kojarzę, tak, Tommaso Ciampa. E, Potem marzec dwa tysiące trzynasty Jimmy Rave powraca do R O H na dłużej, przynajmniej taki był plan. Stał się częścią grupy Scum, w której to występowali między innymi Kevin Steen, czy jak kto woli Kevin Owens, a także też między innymi Matt Hardy. No ale jakieś trzy miesiące temu Jimmy znowu opuścił Ring of Honor. Tym razem, jak się okazało, Jimmy wylądował w szpitalu z powodu ataku podocz-, padaczki. A do wrestlingu no jeszcze powrócił, ale nigdy już do Ring of Honor. Oczywiście nie jedna osoba w środowisku wrestlingowym przesłała już za pośrednictwem Twittera chociażby słowa wsparcia oraz zachętę do tego, aby wesprzeć zbiórkę dla Jimmy'ego na koszty leczenia. No, wśród tych, e, osób jest Lance Archer, Alex Shelley, Drew Gulak, T J Perkins, Gabe Sapolsky, August Grey i wielu, wielu, wielu innych.
I was, was też chciałbym zachęcić, aby w miarę możliwości wesprzeć wrestlera, który poświęcił sporo zdrowia i potu dla wrestlingu. Mimo paru błędów w swej wrestlingowej karierze, Jimmy Rave miał opinię gościa, który na swoją pozycję ciężko pracował, a obecnie służy poradą i pomocą nowym pokoleniom, aby oni wystrzegali się takowych błędów. Tak więc link do zbiórki w opisie tego wideo. No i wy też trzymajcie się w zdrowiu i oglądajcie Ring of Honor.